W szczególności chciałbym powitać pana burmistrza Jana Słomińskiego, który zechciał odwiedzić.
Jeszcze podczas ubiegłego roku szkolnego wyłoniono jedno dziecko z każdej szkoły w naszej gminie. W ramach nagrody w czasie wakacji pojechało ono do Holandii, do zaprzyjaźnionego z Wolsztynem Maasbree. Głównym organizatorem tego wyjazdu był burmistrz Jan Słomiński. W miniony czwartek zaproszono właśnie jego i dzieci, aby podzieliły się wrażeniami z pobytu. Pod hasłem Wszystkim, którzy o nas pamiętają, zebrano się na sali w Szkole Podstawowej nr 3. Mali uczestnicy wyjazdu podziękowali symbolicznymi kwiatami za to, że władze miasta pamiętają o najmłodszych wolsztyniakach i poszerzają ich horyzonty. Przemawiał także przedstawiciel rodziców i sam burmistrz. Dzięki takim wyjazdom powstają międzynarodowe przyjaźnie, które zdarza się trwają latami. Także wolsztyniacy poznali holenderskich kolegów, a wyjazd będą wspominać jeszcze długo. Na koniec dzieci przedstawiły przygotowaną część artystyczną.